Już wiosna nadeszła, dni są dłuższe i słoneczne. Czasami pada ciepły wiosenny deszczyk. Z pąków wyglądają młode listeczki, zakwitają pierwsze wiosenne kwiaty. Fruwają pszczoły i barwne motyle, wychodzą na świat młode zwierzątka. W tak pięknych okolicznościach chcielibyśmy Wam opowiedzieć o nadchodzących się świętach.
Wiosna się budzi, zima zasypia. W domu czterech pór roku, jedno jest łóżko, jedna poduszka i jeden kubek do soku. Gdy wiosna mieszka, zerwie się z łóżka i słonem będzie włosy. Zima głowę, tuli poduszkę i zamknie zmęczone oczy. Wiosna, hej drzewo, zielonym skrzydłem za dziwny nos. Wiosna, hej drzewo, zapuka serce, czy jest tam ktoś? Na gałązkach kapusty na tatrzańskich łąkach, zaśpiewała gdzieś po krosach. Usłyszy: wstawaj, wstawaj, to już wiosna. Hej drzewo, wstawaj, wstawaj, to już wiosna. Wiosna, hej drzewo, wstawaj, wstawaj, to już wiosna. A zima będzie sobie już spała, choć znowu będzie wiosennie, bo tego słowa zrozumie ona. Jedyny sen wiosennie, a wiosna serca ogień rozpali. I skończy liście lato, i wtedy do nas z długiej podróży powróci stęsknione lato. Wiosna, hej drzewo, zielonym skrzydłem za dziwny nos. Wiosna, hej drzewo, zapuka serce, czy jest tam kto? Na gałązkach Kapusty na tatrzańskich łąkach, zapuka mała dziecko krosna, usłyszy wstawaj, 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 już wiosna. Wiosna, wiosna, hej drzewo, zielona prawdziwy nos. Wiosna, wiosna, hej drzewo, zapuka serce, czy jest tam ktoś? Wiosna, wiosna, hej drzewo, wstawaj, wstawaj, to już wiosna. Wiosna, hej drzewo, wstawaj, wstawaj, to już wiosna. Wiosna, hej drzewo.
O Wielkanocy opowiemy. Wioś, o wiośnie wspomnieć trochę trzeba, bo kwiaty już kwitną i skowronek śpiewa. Wszyscy mroźną zimę pożegnali i ciepłych dni się doczekali. Była marzanna i wielkie śpiewanie, zima odeszła i jest świętowanie. Mamy jeszcze niespodziankę małą, taniec, który zmobilizował grupę chłopców całą.
Tam, gdzie równocześnie i noc, i poranek. Tam znajdziesz na pewno nasze królestwo Zielonej Polany. W królestwie maleńka biedronka, biedronka lub Boża krówka. List pisze co rano do słonka maleńką szyszkową stalówką. A potem list frunie do nieba, by niebo pachniało szyszkami. By była wieczorem ulewa z poziomek lub deszcz z jagodami. Sześć kroków od wiosny je, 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 je. I dziewięć od zimy je, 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 Trzy kroki od sosny i pięć od leszczyny. Tam, gdzie równocześnie i noc, i poranek. Tam znajdziesz na pewno nasze królestwo Zielonej Polany. Po niebie biedronki list latał, bo czytać go nikt nie miał czasu. A w liście sześć słówek, słówek do świata. Nic nie jest piękniejsze od lasu. Sześć kroków od wiosny je, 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 je. I dziewięć od zimy je, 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 je. Trzy kroki od sosny je, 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 je. I pięć od leszczyny je, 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 je. Tam, gdzie równocześnie i noc, i poranek. Tam znajdziesz na pewno nasze królestwo Zielonej Polany. Królestwo Zielonej Polany. Królestwo Zielonej Polany. Królestwo Zielonej Polany.
Wielkimi krokami zbliża się Wielkanoc, jedyna taka wyjątkowa noc, po której na nowo odżywają nadzieje i tak się toczą świata dzieje.
Zanim przejdziemy do świętowania, mama rozpocznie wielkie przygotowania. Wszystko musi być wysprzątane, obrusy czekają już wyprasowane.
Najpierw palemka, piękna i ozdobiona, z kwiatów z kolorowej bibuły utworzona, połączonych z prosem i z garścią zieleni, serce raduje w słońcu promieni.
Później obowiązkowo drożdżowa baba, miłością pachnąca w całym mieszkaniu. Na wierzchu lukier lub czekolada i można zajadać po wielkanocnym śniadaniu.
Teraz najważniejsze wielkanocne pisanki. Te wydrapywane to piękne kraszanki. Lecz ja wolę prościej usiąść przy stoliku, malować farbami i maczać w farbniku.
U nas zamiast barwników babcia w cebuli gotuje. Potem na pięknych kolorach wzorki maluje. Czasem zamiast malować mam gotowe naklejki, ubieram w nie jajko i efekt jest wielki. Jeszcze koszyczek to też ważna sprawa. Wszystko się do koszyczka wkłada i wtedy jest wyprawa. Do kościoła na pokarmów poświęcenie, bo każdy włożony do koszyczka ma wielkie znaczenie.
Dla dzieci zajączek ma wielkie znaczenie, gdyż do przygotowanego gniazdka przynosi słodkie marzenie. Cukrowe, czekoladowe, jajeczka małe i duże sprawiają uśmiech na dziecięcej buzi.
Tuż po zajączku jest poniedziałek lany. Każdy tego dnia może być oblany. Nikt się nie obraża, nikt się nie złości, bo to jest tradycja dla drobnych radości.
W tym dziwnym czasie ślemy życzenia zdrowia, miłości i życiowego spełnienia, by po długim czasie rodzina cała przy jednym stole w końcu się spotkała.
By dziecięcą radością wszyscy pałali, o rzeczy przyziemne w tym czasie nie dbali, bo najważniejsza w tym czasie jest rodzina, która na dobre i złe ze sobą się trzyma. By w tym szczególnym czasie nikt nie był sam i by wielkiej ilości przygotowań nie dać plam. By pamiętać o wszystkich, co w sercach mamy, wysłać kartkę lub es em es a, by wiedzieli, że pamiętamy.
By obfitości nie tylko w koszyku widać było.
Ale życzliwości do drugiego człowieka się przejawiło.
By
Uciechy najmłodszej, zając bez najmniejszego spóźnienia spełnił wszystkie słodkie marzenia.
By czas wiosenny był nade wszystko radosny, bo to jest piękne rozpoczęcie wiosny.
Kochani rodzice, przyjmijcie takie piękne życzenia płynące prosto naszego serduszka, bo wiadomo już od maluszka, że was mocno kochamy na świecie.
Już bez zbędnego gadania za, zaśpiewajmy piosenkę o zbliżających się świętach, by każdy dobrze wszystko zapamiętał.
Te mazurki ozdobione migdałami, te koszyki wypełnione pisankami, te baranki wylepione z marcepanu, bazie kotki od staruszki ze straganu. To są znaki tradycyjne Wielkanocy, kiedy życie się odradza do swej mocy. To znaki rozbudzone świeżo wiosny, świat się staje znów zielony i radosny. Świat radosny! Świat radosny! Świat radosny! Te palemki od bibuły kolorowe, baby z lukrem, wyrośnięte podróżowe. No a potem jeszcze lany poniedziałek, śmigus dyngus, pełen mokrych niespodzianek. To są znaki tradycyjne Wielkanocy, kiedy życie się odradza do swej mocy. To znaki rozbudzone świeżo wiosny, świat się staje znów zielony i radosny. Świat radosny! Świat radosny! Świat radosny! To są znaki tradycyjne Wielkanocy, kiedy życie się odradza do swej mocy. To znaki rozbudzone świeżo wiosny, świat się staje znów zielony I radosny. Świat radosny. Świat radosny. Świat radosny.